Witam was w części drugiej odcinka trzeciego z gry Fly'N. Sami widzicie, że poziom trudności, czy może poziom zaawansowania poszczególnych poziomów nie jest już taki prosty. Trzeba się bardzo nakombinować, dlatego myślę, że od przyszłego odcinka będzie jeden poziom na jeden odcinek, bo widzę, że tutaj trzeba dużo pokombinować. Co ja mam ci tu zrobić, chłopie? Aha, dobra. Jeśli możesz, to mi to oddaj. Dobra, czy ja cię tu przepchnę, skrzyneczko? Tak, na wszelki wypadek. Ja muszę z tej strony. I co, kusimy się? Dobra, wpierw tego uratujmy. Teraz tak, kusimy się tam wlecieć po ten pyłek? To jest na pewno do wykonania. Zróbmy to w ten sposób. Raz, raz, dobra, tu. Myślę, że to tylko w ten sposób idzie wykonać. Hop, mamy, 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 ludzie, mamy, ja to wykonałem. Ja w to nie wierzę. Teraz tylko, żeby nie sfejlować. A, jest, dobra. Czyli rozumiem, że skrzynkę muszę przepchnąć tam, tylko czy ona mi się aby nie zniszczy? Pierdzielę to. Dobra, poszła tak. Hop, hop, hop. No dobra. Nie, nie, ty się trzymaj, mysz, muszko. Trzymaj się, muszko, bo przecież... Dobra, oddaj i jedziemy tu. A jednak dołem nie jesteś w stanie. Dobra. Oddaj mi pyłek. No, jednak trzeba to podciągnąć w górę. Nie wiem, uruchomiliśmy... O kurde, mam nadzieję, że to nie jest na czas tu. Dobra. Dobra. No nie mówcie, że tu jest koniec. Dobra. No, druga część nie była zbyt długa, dlatego pójdźmy jeszcze jeden poziom do przodu. Raz zginęliśmy. Poprzednia grałem, zginąłem trzy razy, więc jest postęp. Grałem minutkę dłużej, ale to tylko przez yy, przerwę w nagraniu. Kolejny poziom. Next. Cóż teraz będzie? Mamy dwanaście minut kolejnej części. Trzeba je dobrze wykorzystać. Aha! Czyli lawa od dołu. Spróbujemy uratować, bo właśnie uratowanie tych wszystkich postaci daje nam dodatkowe bonusowe poziomy. W poprzednim tego typu poziomie nie wykonałem tego. Później uratowałem tą istotę, no to spróbujemy teraz w odcinku.
Zaczynamy. Muzyka już. Muzyka już nas nastraja. Lawa nas goni, bo się zmieniają kolory. Kurczę, jak ja tego nie lubię. Mnie to od razu tak stresuje i fail, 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 fail na początku, jak zwykle. E, pozwólcie, że zrobię restart. Poziomu zaczynamy jeszcze raz. Jakieś trzęsienie sejsmografu nie mam, ale ten początek jest taki sobie, że tak. Dobra, teraz powinno się udać. Dolecimy, dolecimy. Tak. Kuleczkę energii tą jestem w stanie zebrać. Dobra. Ratuj, ratuj, dobra. Wow! Kurde, facet, facet. Checkpoint, checkpoint, dobra. Chwila przerwy. Facet, ale proszę cię, nie rób mi żadnych takich przewrotów. Ja ciebie proszę, robaczku mój. Dalej, dalej, dalej. Co tu mamy? Wow! Lecimy. Wow! Co to było? O, fuck. Ja się tej gry boję. Dobra, checkpoint. Nie! Do checkpointa, proszę cię. Wow. Wow. No niebezpieczna ta gra się robi, ale szczerze, bardzo mi się to podoba. Co tu mamy? Dobra. Wow, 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 wow. Ta podzielność uwagi, którą trzeba tu mieć. Dobra, checkpoint. Udało się. O kurde. Ale synchronizację to tu trzeba mieć. Dobra, nie zebrałem tych pyłków. Robię coś wbrew, wbrew sobie. Ale ja bym prosił o checkpoint. Wow, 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 wow. Dobra, checkpoint jest, jest checkpoint, jest dobrze. Ale nie mówcie, że mnie tu goni ta lawa, bo... Nie! Aj, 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 dobra. W sekrecie powiem wam, że tego, tego naszego przyjaciela, którego teraz pan Suszarka zabił, czy wciągnął, czy nie wiadomo co. Znaczy, no to nie jest typowo sadystyczna gra, więc raczej go nie zabił. No, to było już na granicy. Wow, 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 wow. Checkpoint, no ale no.
Aha. Co tu mam zrobić? A, takie buty. Wow. Wow, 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 wow. Dobra, tu. Całe szczęście, że mamy jeden pyłek. Pod nogami nam się już czerwono robi, czyli znaczy znak, że śmieci się zbliżają i będzie koniec poziomu chyba. No szkoda, że tak sfailowałem, ale no. Niestety. Chociaż może ludziska, mamy osiem minut. Spróbujemy zrobić restart, nie? Restart, a co? W osiem minut chyba się wyrobimy. Nie wiem, to jest ostatnia moja próba. Jak teraz skopiemy, to najwyżej mnie powiesicie w komentarzach. Ale będę się starał nie stracić. O ta. No, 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 blisko było, blisko było. No, pacet, dobra. Checkpoint. Kuleczka energii, której wcześniej chyba nie widziałem. Już nawet nie pamiętam. Dobra. Wow, dobra. Jest dobrze. Kolejny checkpoint. O! Dobra. I lecimy, lecimy, lecimy. Checkpoint. Oj, blisko było, ludzie. Stres, stres. Bo nie wiem, czy to mnie... Czy ta lawa mnie goni, czy nie. A nie chcę się przekonywać, bo jak ją zobaczę już na dole ekranu, to wierzcie mi... Dobra. I tutaj sfailowaliśmy, tak? O, kurde, ludzie. Wiecie co? Zróbmy tak. Nie chcę ryzykować, a chcę wam pokazać, że tą istotkę można uratować. Co tu nasz robaczek zrobił, to było poprzednio tak szybko. LOL! Dobra, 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 bo... E, e, to nie jest śmieszne, bo się czerwono robi. Albo nie goni nas ta lawa. No ale ja nie chcę zginąć w taki głupi sposób. Aha, to było tu. Dobra, dobra. Już wszystko jasne.
Jest! Uratowaliśmy naszą małą istotkę. No małą czy małą, no my jesteśmy od niej mniejsi. O, dzięki. Dodatkowe punkty. Muzyka się wyciszyła. Pym, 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 pym. Koniec. I myślę, że tym poziomem zakończymy ten odcinek. Wróćmy jak zwykle do kokonu, żeby się pożegnać. No. I tak dzisiaj nietypowo. Odcinek był podzielony na dwa party, ale było warto. Ja się z wami w tym momencie będę żegnał. To był trzeci odcinek z serii To się wygra Fly'N, a grał dla was Vanquish. Vanquish. Cześć.